Cześć, jest piąty kwiecień. Dzisiaj w Zakopanem jest piękny, słoneczny dzień. Temperatura, jak widać, jakieś siedem i pół stopnia Celsjusza. Wczoraj jeden z kolegów podpowiedział, że być może pszczoły wylatują w poszukiwaniu wody, dlatego zaraz ubiorę się i spróbuję pszczółkom poddać słoik z wodą i będę przez kolejne dni obserwował, czy tej wody ubywa. Czy popełniłem błąd i nie dopilnowałem czegoś. Jestem już na zewnątrz, jak widać piękna pogoda. Tam za drzewami widać Giewont. I już mam przygotowany słoik z wodą. I idę go wsadzić do ula, zobaczyć, jak tam w ogóle wygląda. O, już pszczółki są zaciekawione, kto się zbliża. O, dzisiaj widzę, latają w pełni. Zobaczcie, co się dzieje. Ale nie widać, żeby coś znosiły. Nie widać, żeby pyłek znosiły. Może faktycznie znoszą wodę. A tutaj też pokażę Wam ciekawostkę. Tutaj zaciekawił się ulem dzięcioł i wydłubał takie coś, a później sobie pszczoły zrobiły z tego fajne wyjście i postanowiłem to w środku jest deska wsadzona, także nic nie wejdzie do środka, natomiast jest na tyle wąsko, że pszczółki mogą sobie w lecie tędy wchodzić i wychodzić i korzystają z tego. Dobra, otwieram ul. I dzisiaj pszczółki dostaną ode mnie taki pakiecik. No, słoik prawie pełen wody. Jakieś ciasto z, z białkiem, witaminami i zobaczymy, co będzie dalej. I zaraz się z powrotem ubieram. Jeszcze możemy temperaturkę zobaczyć. Taka temperatura jest na u góry. Dobra, zamykam, bo się zaczynam denerwować i niepotrzebnie je wychładzam. No, pszczółki dostały ciasto, dostały wodę. No i będę obserwował, co dalej się będzie działo. Tak sobie latają.